Cześć, tu Paulina i kanał Innymi Oczami. Witam się z Wami po dłuższej przerwie. I powiem Wam szczerze tak, był początek roku szkolnego, teraz mamy gdzieś, za niedługo będzie, no w środę już połowa października. Mm, bardzo dużo czasu minęło. I powiem Wam szczerze, od tego czasu, co się pozmieniało u Kacpra, po tym jak poszedł do szkoły, jak wiecie, miał problemy z przesypianiem nocy i na szczęście się to skończyło, ponieważ ten stres mu zszedł, te wszystkie, jak, jakby to powiedzieć, emocje zeszły u niego. Powodem głównie było to, że zmienił klasę. Na szczęście swoją panią, która mu wiernie towarzyszy, miał przy sobie i zrozumiał, że już jest duży. Duży na tyle, że chodzi do innej klasy. Ponieważ on jest na tyle rozumny, bardzo dużo rozumie, co się do niego mówi, do Kacpra. I powiem Wam szczerze, że Kacper odebrał to w ten sposób, że wziął to do siebie, że już rzeczywiście chodzi do innej klasy. Pierwszy raz miał problem, przyprowadził go nauczyciel z poprzedniej klasy, co, co go tam uczył. I później kolejne dni były coraz lepsze. Bardzo ważna u niego była powtarzalność struktur i różnych rzeczy, także struktury i sposób prowadzenia zajęć właściwie pozostał ten sam, ale z materiałem idzie do przodu, czyli w miarę swoich możliwości na dziecko jest patrzone indywidualnie, więc jeśli Kacper umie się obracać w danej e, obrębie danych cyfr, danych liczb, przykładowo z matematyki, czy z niemieckiego, e, w obrębie danego słownictwa, czy danych umiejętności, to te umiejętności są dalej wspomagane, żeby się rozwijały dalej, tak? Yy, ogólne zajęcia typu przyroda, jakieś takie różne wycieczki do lasu i tak dalej są jak najbardziej prowadzone, ponieważ to umożliwia mu wyjście, poznawanie świata, no i jak wiecie, takie rzeczy. E, do czego chciałam zmierzyć? Byliśmy ostatnio w Centrum Socjalpediatrycznym, ponieważ Kacper powinien mieć znowu testy na inteligencję. Co roku powtarzamy, ponieważ co roku się to do końca nie udaje, więc zobaczymy, jak to w tym roku pójdzie. E, poziom jego koncentracji jest jakby wyższy pod tym względem, że jeżeli go coś zainteresuje, to potrafi wysiedzieć na zajęciach i zrobić swoje zadania gdzieś tam do końca.
E, zobaczymy, jak to wyjdzie na tych testach, ale powiem Wam szczerze, mm, byliśmy w tym centrum socjalpediatrycznym i najgorsze przeżycie było przed, bo po prostu jakoś nie chciał tam iść, płakał, nie chciał tam iść, ale w końcu jak już tam był, to już wszedł do tego gabinetu, było ok, cieszył się, bawił się tam, a my rozmawialiśmy z panią psycholog. Druga sprawa była taka, <clears throat> co jeszcze wzbudziło jego niepokój, ponieważ y, mąż nas zawiózł do tego centrum, chciał zostać na zewnątrz, ale było coś takiego, że Kacper chciał, żeby on razem z nami szedł. No i zrobił duży, dużo złości było, dużo płaczu, w końcu poszliśmy wszyscy razem i było ok. Także pod względem emocjonalnym Kacper się też bardzo zmienia, więc jakby ta rola taty u niego już jest też bardzo, bardzo, bardzo ważna w jego życiu. Także wiecie, emocjonalnie już się zmienia. W kierun- idzie w kierunku już, e, można powiedzieć, tak zauważam, e, że staje się więcej samodzielny. Najwięcej, e, co podkreślaliśmy u pani psycholog, niebezpieczne sytuacji na parkingu e, z wózkiem e, do zakupów, gdzie Kacper e, nie pozwala sobie pomóc prowadzić tego wózka, ponieważ koncentruje się na wózku, ale nie patrzy, co się dzieje na ulicy. I jak go łapię za ten wózek i chcę go powiedzieć mu zejść na bok i tak dalej, po prostu się ze mną szarpie i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. I wpadliśmy na taki pomysł, żeby zrobić, um, żeby mógł prowadzić sam wózek, żeby zrobić taki jakby um, taką kartę prowadzenia wózka, tak jak się robi kartę rowerową, czy kartę przechodzenia, czy poruszania się samodzielnie po drodze. Przynajmniej w Niemczech tak jest, że się taką kartę robi. Ja pamiętam za swoich czasów kartę rowerową tylko, ale tu w Niemczech też się robi karty po prostu poruszania się po ulicy, tak? Że dziecko może samo poruszać się po ulicy, ale Kacper nie może, ponieważ ma niepełnosprawność, po prostu ciężką niepełnosprawność, która go ogranicza w ten sposób, że nie ma mm, Nie ma takiego czegoś, że tego odczucia, tego niebezpieczeństwa. O, tak bym to wytłumaczyła. Także musi się poruszać z opiekunem, z rodzicem i tak dalej. Także jeśli chodzi o te sytuacje parkingowe, właśnie będę musiała sobie zrobić taki właśnie ym, i wytłumaczyć Kacprowi, bo jest na tyle inteligentny już na swój sposób, że zrozumie na pewno, yy, że jeśli najpierw będzie zbierać te, te punkty i tak dalej, żeby po prostu pracować właśnie z tymi wzmacniaczami. Nie wiem, na ile to pomoże, trzeba próbować, co się da, tak? Bo to jest um, trudna sytuacja, jakby nie było. I powiem Wam szczerze, że mm, trudną sytuacją dla mnie było też te właśnie um, nocne wstawanie i, i, yy, i przesiadywanie nocami i po prostu usypianie w szkole. E, to już się poprawiło. Znalazłam sposób taki, że e, wiecie, jak są te zegarki, co się nastawia dany czas na zrobienie danego zadania, to po prostu mu ustawiam taki zegarek na wieczór, gdzie może się wyciszyć i jak on e, daje znak, sygnał, pipanie, no to wtedy on idzie do łóżka, idzie spać. Także stało się tak, że, że jest ok na, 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 ten, na ten czas i żeby właśnie tą strukturę jeszcze mu właśnie przełożyć na, um, na inne, y, inne sprawy życia codziennego, to też trzeba y, dużo poćwiczyć. No i taki plan mam właśnie zrobić najpierw ten, y, tą kartę tego prowadzenia tego wózku do wózka do zakupów. Przepraszam, <laughs> nie wyraziłam się poprawną polszczyzną. E, także wiecie, no. Także to by było na tyle z tych wspominek z Centrum Socjalpediatrycznego. E, jak będę z czymś nowym do Was przychodzić, to bardzo chętnie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. E, robię na tyle vlogi, na tyle, ile mam czas, ile mam czasu, e, ponieważ życie codzienne też mnie bardzo ostatnio zajmuje i absorbuje, mam dużo innych obowiązków, więc wiecie. Możecie też pooglądać sobie na Instagramie, tam rzucam częściej story, także możecie sobie wejść. Podobna nazwa jest na Instagramie, także spokojnie znajdziecie. Do zobaczenia, do następnego, cześć!